Witam z Mietkowa, dokładnie jeziora Mietkowa i okolic, gdzie chciałem nagrać ostatni taki podsumowujący materiał z kamery trzysta sześćdziesiąt od Samsunga, dokładnie Gear trzysta sześćdziesiąt. Jak widać, moje kontury tylko na tym słońcu, a dokładniej mówiąc, tak to jak się robi, kameruje pod słońcem. E, będzie to trochę taka ruszana recenzja, żeby zobaczyć też, jak kamera ścina, w którym miejscu łączy materiały, jak dokładnie widać wszystko w sferze trzysta sześćdziesiąt. Więc nagrań, czyli na przykład Palava. Pewnie będę późno w domu, ale warto. Złamany kluczyk, parę przygód.
I tak oto Palava Morawy, do której przybyłem. Poza tym, co wcześniej wspominałem, w nagraniu będzie także trochę rynku, trochę Wrocblog, trochę Góry Żar oraz inne niespodzianki, które za chwilę zobaczycie. Mamy też trochę off-topu, czyli takiego miejsc w dniu, w którym nagrywałem, czyli Wrocblog. Dokładnie Wroblog, jak zostałem opieprzony, w którym znajdziemy trochę timelapsów z prezentacji Kotkowicza, Krzyśka, Pawła Opydo, Tucholskiego i innych. Dokładnie mówiąc o specjalizacji. Witam na konferencji Wrocblog. Cheers. W trakcie tego materiału kamerka się przegrzała. Nie wiem, czy to temperatura normalnie, czy ona się sama tak nagrzewa. Czy tylko mi ta kamerka wygląda trochę jak wieżyczka z portala, albo wręcz ten Whitley. Nie, to nie jest kamerka dla debili. A przy okazji macie przykład, jak ścina. No i w międzyczasie wracam. Cześć.